Siemanko, to ja, Imperator, i zapraszam was na następny odcinek z gry Hearts of Iron cztery z naszej serii Połączonymi Syndykatami Ameryki. Zacznijmy od tego, że w opcjach tutaj właśnie odpalę sobie, żeby autosave się robiły co tydzień. Trochę będą lagi, ale dzięki temu, jeżeli wywali, tak jak to się stało ostatnio, no to będziemy w stanie jakkolwiek przetrwać, bo to było takie pechowe, że jeszcze jeden dzień później by wywaliło i już byśmy nic nie stracili. Dobra, zacznijmy już. Aha, ci atakują, to można ich tutaj, tutaj możemy zaatakować. To Frankfurt to już raczej zdobędziemy, nie ma co. I kolejna próba zdobycia Saint Louis. Znaczy Louisville, Saint Louis mamy. A propos Saint Louis, Saint Louis jest dobra sytuacja. I musimy już się przygotowywać na wojnę z Kanadą przecież. No dobra. To jest w Entencie? To jest w Entencie. No to ja tutaj porozstawiam armię. To zaraz do was wracam. Okej, naturalnie jeszcze sobie dorobimy dywizję. Weźmy sobie jakichś dobrych generałów. To będzie taka armia... Mm, no taka. Jeszcze tutaj dorzucimy dywizję koło Detroit. I... No i tutaj w tym punkciku, bo to jest armia na, na, na Nową Anglię. Tu będzie taki taki pan. O, defense i atak. Dobra, spoczko, spoczko, biorę to. No, tutaj to Frankfurt zdobędziemy. Pozostaje kwestia Louisville. No i też P S A kwestia, nie? A i Kanada to będzie mega trudny przeciwnik, mega. Ale nasze pancery powinny się zrobić niedługo już. No i możemy zacząć robić następną. Tak, no następną możemy zrobić. A heavy armor, czego tam brakuje? <laughs> Haha, heavy tanków brakuje. No, fajnie, bardzo fajnie. O, przebiliśmy się, przebiliśmy się. No i tutaj powinniśmy się też poprzebijać. Co oni tu mają w tym Louisville? Fortów nie mają. Równiny są. No jak czołgi dołączą do ofensywy, to będzie ekstra po prostu, nie? Jak czołgi dołączą... A, siły politycznej nie możemy marnować. A na War Economy... No... Do, przejdziemy dopiero, jak będzie wojna z Kanadą.
No bo my musimy zbierać siłę polityczną zwyczajnie na opóźnianie Kanady. Okej. No lecimy. A dominacja? Gdzie, gdzie nie mamy dominacji? Aha, tutaj. A tutaj mamy pół na pół. I czemu też... Co? Jakim cudem one tutaj stoją? Jakieś bombowce. Nie, to są chyba closery. No, tutaj na, na Tapalachy. My musimy mieć tutaj dominację. O, już jest dominacja. O, szybko, szybko. Leci. Mam super ekstra pomysł. Jak to wyjdzie, to po prostu będę super strategiem. Jak to lack of civilian? Co? Potem się tym zajmiemy, ale czemu? Dobra, tych tutaj trzeba przytrzymać. dziewięćdziesiąt pięć procent będzie przebita tutaj. Tylko tutaj nie wiadomo. Zaraz dojdzie jeszcze dywizja, ok. Political power dostaliśmy. Nie, nie wiem ile, ale to jest do... No każdy, każdy political power się liczy, chciałem powiedzieć manpower. Dobra, tutaj się utrzymujemy w miarę. Okej, mamy to już. O, wycofuje się, to dobry znak. O, tutaj też się wycofują dywizje. Trzeba by to coś dorzucić. Nie no, nie zdążymy. O, militarki dostaliśmy, bo skorowaliśmy sobie. No to artyleria i piechota. Ej, ty, oni tu nie idą. Dobra, zaraz ich zatrzymamy, bo tutaj wchodzimy. O, tutaj też się przebiliśmy. Fajnie, fajnie. Ich za zaatakujemy. Dajesz, pędzisz. Zdążą raczej. Zyskaliśmy organizację. No to atakujemy. Nie ma tutaj żadnych gór. O, zrekrutowaliśmy. No to od razu lecą tu. Nie no, to ma szansę się udać, serio. O, odbiliśmy w końcu Frankfurt. I... Dobra, jeśli tego nawet nie przebijemy, to przebijemy to. Louisville. Wszystkie siły na Louisville. No ci atakują, to wiecie, co to oznacza. Multiple combat. Dokładnie. No jak to? Ja, ile oni tu mają samolotów? Powiedzcie mi ile. No przecież mamy więcej. Dorzućcie jeszcze myśliwce. A, my mamy za dużo samolotów. Tak? Tak. No to tych, tych tutaj. I tych tutaj. Tu jest jakaś gigantyczna baza przy Waszyngtonie. Ile tu jest dywizji? I czemu tu są bunkry? No nie wiem, jak my tu wytrzymamy. Bo najgorzej, że, Ka- że Kanada ma jakieś tam słabe, ale jednak pancerne dywizje. No więc mogą nas przebić. Mam nadzieję, że tego nie zrobią, bo oni tam mają parę, parę dosłownie chyba dwa, trzy, cztery bataliony w tych dywizjach. Tutaj nie wiem, czy się, czy będzie przebita.
Dobra, tutaj trzeba przypuszować. No, trzy dni, jest szansa. Dajesz. Tak. Jest, jest. Szło już wsparcie, ale po tylu próbach, proszę Państwa, upadek Louisville, które tak trudno zdobywaliśmy. No, ale w końcu upadło po oskrzydleniu z trzech stron dopiero. No, ale zawsze jakiś upadek. O, wyszkolą się nam, będziemy mieli lepszych dowódców. O, chyba ich odepchniemy od Saint Louis, od okolic. Możemy już tych atakować, mają attrition. Tych tutaj trzeba wycofać. Dajesz, dziewięćdziesiąt siedem. Jest! I tych teraz trzeba wypchnąć. Atakujemy. O, kon-, konie tutaj się wycofały. Wchodzimy tutaj. No i od razu się przebiliśmy, jak jest multiple combat. A to ciekawe. Dobra, dziewięćdziesiąt dwa. Ci powi-, ci powinni przebić tych. No fakt, że są okopani. Ale no, pięć dywizji na jedną. I to jeszcze jest jedną z kawałkiem organizacji. Przejęliśmy Kentucky. O, to Louisville nam dało nowe dywizje. Robimy w Kentucky dywizję. W sumie możemy pójść dalej tymi dywizjami. Na Savannah. Pyk, mamy to. A, już coś tu jest. No to jest tak średnio zajmiemy Savannah, ale, ale mamy tę dywizję tutaj. I mamy... Jest! Dostali encirclement. Mają port, ale jednak musimy ich z-, odepchnąć do tego Louisville. Nie, nie mogą dostać wsparcia. Bez organizacji atakujemy dywizję. Boję się, że nie przebijemy tych paru dywizji. No jedna tam ma mało organizacji, ale druga ma więcej. O, tutaj. No powinni się wymęczyć. Niby są okopani, ale jednak osłabieni. dziewięćdziesiąt dajesz, dajesz. Mają mało organizacji. A, w-, tutaj ma, tutaj ich wyrzuciliśmy stąd. Ej, czemu oni tu zostawili puste? I to w delcie rzek, nie wiem. Już tu idą, ale my nie, da, nie damy im naprawić swojego błędu. O, zrobiły nam się nowe karabinki. No, mamy trzydziesty ósmy rok. Zbadaliśmy to, bo mieliśmy boosta. Lecimy w to. Dobra, Delay Canadian Intervention. Oni nie mogą tego odpalić, jak mają ten duch narodowy. To jest dla nas na plus, więc jak już odpalimy tę decyzję, to, to już mamy ich z głowy na sześćdziesiąt dni. Aha, te dywizje tutaj doszły. Tylko ciołek można by tu zrobić. W sumie. Aha, dywizje się zrobiły kolejne. W Kentucky. Ostatnie podrygi naszej rekrutacji. Pyk, tutaj.
Ta Kanada trochę tych dywizji ma. Trzeba będzie jakieś rezerwy dorobić. Czemu oni się zatrzymali? Mieliśmy im tylko zatrzymać wsparcie, a możemy ich przebić. Rozpoczynamy atak z dwóch stron. I próbę okrążenia ich oddziałów. No ile to potrwa? No chwilę potrwa, ale widać, że rośnie. Ci idą tędy. Ci niech przestaną atakować. Na pół. Dzielimy. Zajęliśmy właściwie wszystkie tereny, które wcześniej mieli federalsi. Chciałbym zająć Nashville. No tutaj chyba się przebijemy, a wiecie, co to oznacza. Kociołek. Dobra, niech będzie Create Continental Air Force. Jest! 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 Jest, dobrze. No mamy kociołek, mamy następny kocioł. Trzy dywizje. No na razie skupmy się na ataku na Nashville, bo to też ważne miasto. O, dywizji. O, jest! W końcu! Mamy czołgi, mamy czołgi. Proszę Państwa, mamy czołgi. Mamy nasze ekstra pancery, ale patrzcie, jak one zapruwają. O nie, wsparcie chcą dorzucić. Nie, nie, nie. Dobra, musimy zaryzykować. Nie, nie możemy zaryzykować tutaj. Dajecie. No spójrzmy na to logicznie. Ile dni tutaj zostało? Jeden. A tutaj? Siedem. Już nie zatrzymujmy ofensywy. A czemu francuskie czołgi nie pomagają? W końcu mamy, w końcu mamy mniejsze straty od nich. Z nimi. To prawda o dziesięć tysięcy, ale zawsze mniejsze. dziewięć pięć, dawajcie, spuszujecie ich. Jeszcze zaraz dojdzie tutaj jedna dywizja. Dajecie trzy dni. Nashville! Ofensywa jest! Uff, w końcu. To Charleston zajęliśmy. No i czołgi dotarły. Dobra, czołgi dotarły, to już powinna obrona pójść gładko. Kanadyjska interwencja. O, trzeba będzie już sto. O, robimy milicję Tennessee, w Tennessee. W Tennessee już tak, mamy, mam dla siebie, dla siebie, no. Dwa, dwa czy tam trzy, jeszcze to. Dwa czy trzy stany zdobyliśmy. No i idziemy po więcej, idziemy dalej na południe. No tutaj, tutaj już się wybronimy, nie ma co. I co? Jak, jak oni nas stąd wypchali? Dobra, z-, dopóki nie mają organizacji. Nie wiem, jak to się stało. Możecie przestać ich atakować. No front się trochę ustabilizował.
Front jest stabilniejszy. Jeszcze możemy tutaj P S A zaatakować. No i czeka nas konfrontacja z Ententą. No tutaj to w końcu to zajęliśmy tą prowincję. Dawa dziewięćdziesiąt osiem. dziewięćdziesiąt dziewięć. Odbijemy to. Tak, odbiliśmy to. A czołgi oczywiście jako pierwsze. O, patrzcie, jaki blitzkrieg poszedł. Jaki blitzkrieg. No, czołgi, czołgi dobrze za początku, dobrze rozpoczynają swoją karierę w naszych siłach zbrojnych. No. Może zrobimy takie szybkie odcięcie. O nie, tak to nie ma. Dobra. Ci zaraz dojdą tędy. Dobra. No, mamy odcięty Savannah. I mam super pomysł, patrzcie. I odetniemy całą Florydę. Te czołgi staną tu na straży, żeby nikt tutaj się nie przebijał czasem. No tymi czołgami to, now, to, to Nowy Orlean zajmiemy. No dobra, no to tym, tym rozpoczęciem kariery pancernej naszej kończymy niestety ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się to podobało. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jeżeli tak, zostaw łapę w górę, subskrybuj, obejrzyj poprzednie odcinki, no i jak chcesz, to skomentuj, jeżeli coś się tak bardzo ci się bardzo podobało albo nie podobało. Też daj znać. No, ja się z wami żegnam. Elo.